Dobra, a więc witam z powrotem wszystkich na moim kanale, <laughs> jestem Masza, a dziś będzie nietypowy film, bo będę rozmawiać o moim zdrowiu psychicznym i ogólnie chcę pokazać, co robię, żeby poczuć się lepiej. No, zaraz o wszystkim opowiem. Nigdy, dobra, zacznę od tego, że kurwa, jest mi tak trudno nagrać ten film, naprawdę, bo siedzę teraz do trzeciej. Jest czwartek, trzynastego października, trzecia zero osiem i chciałabym porozmawiać o czymś, czego w ogóle jeszcze nie mówiłam, czyli o tym, jaką mam sytuację w życiu i o moim zdrowiu psychicznym. I tak naprawdę robię to teraz, bo wieczorami po prostu jest najgorzej i nie robię tego filmu, od razu chciałabym zaznaczyć, nie robię tego filmu po to, żeby się użalać. Nie wiem, czy go wstawię nawet. Dobra, przyniosłam się jednak na podłogę i to dlatego... <laughs> Nie po to, żeby było bardziej dramatycznie, tylko po prostu rozładowała mi się kamera i mam bardzo krótki kabel do niej i inaczej nie mogę, bo jest za krótkie i wyżej się nie da. Więc chciałabym porozmawiać o tym, jak się czuję, bo nie wiem, chyba sama dla siebie, albo nie wiem po co. Chyba sama dla siebie też. I chcę to też z siebie wyrzucić, bo wbrew pozorom jestem bardzo zamkniętą w sobie osobą i mało ludzi rzeczywiście mnie tak poznało, poznało, poznało. I tak jak już mówiłam, chciałabym, żeby ktoś... Chciałabym też zobaczyć kiedyś taki film i uświadomić też niektórych z was, że ludzie, nie wiem, w internecie mają takie same problemy jak wy. To nie jest tak, że nasze życie jest idealne i tak dalej, blablabla. Takie, wiecie, typowe, takie zwykłe pierdolenie, ale no tak jest. Nie jestem osobą, która upublicznia jakby nie mówi o swoich problemach w internecie. Staram się o tym w ogóle nie rozmawiać i też nie pokazuję wam tych gorszych momentów raczej. Najwyżej coś na mukbangach mówiłam, bo nigdy nie udostępniałam tego na Instastory ani nic, bo kiedy, powiem wam szczerze, kiedy udostępniałam to na Instastory, podzieliłam się kiedyś, że mam dwubiegunówkę, to później ludzie mówili, że po prostu jestem pierdolnięta i odklejona, dostawałam mnóstwo takich wiadomości, albo później czytałam komentarze, no bo ona jest pierdolnięta, albo nawet pod postem na High League ktoś napisał, że kurwa, że siedziałam w psychiatrii, ktoś napisał, że pozdrawiam z Grudziądza i tam ludzie się z mnie śmiali. Dostawałam później też wiadomości nieprzyjemne, dlatego nigdy o tym nie mówiłam, o tym, że biorę leki od kilku lat. Od niedawna znowu chodzi-, zaczęłam chodzić na terapię i nagrywam ten film po prostu... Chcę, chcę zobaczyć, jak uda mi się zrobić wszystko to, co chcę zrobić, czyli listę rzeczy, które sprawią, że zrobi mi się lepiej, żeby wziąć się wreszcie do roboty, jakby, żeby wreszcie zacząć żyć, bo aktualnie nie mogę spać, nie mogę jeść, kurwa, i, i <laughs> przychodzę w, przez w chuj ciężki okres w swoim życiu. Serio, nie chcę, żeby to wyglądało jakby tak, że się nad sobą użalam, kurwa. Czy jestem biedna, czy pokrzywdzona, bo, bo tak nie jest.
Bo sama no odpierdalała mi, sama jestem też, moje zachowania niektóre są toksyczne, ale zaraz wam o tym opowiem. I jestem pewna, że więcej nie nagram tego filmu, bo takiego filmu, bo nie chcę. I ja pierdolę od rzeczy w ogóle. Tak więc no, chcę to nagrać, wszystko to, co robię, żeby było mi lepiej, bo przez ostatni weekend do poniedziałku chyba, czy do wtorku, do poniedziałku nie myłam się przez trzy dni, nie mogłam wstać z łóżka. Mam straszne stany depresyjne przez to, że mam właśnie tą dwubiegunowość. I to się objawia tak, że właśnie mam stany depresyjne albo stany, um, to się nazywa manii. Tylko ja mam takie coś, że głównie są depresyjne i później mam na przykład tydzień, dwa, że wszystko jest zajebiście. Na tym polega ta choroba. Jest tylko sam dół albo jest najlepiej na świecie i nie ma nic pomiędzy. I tak, chcę wam pokazać jutro moje mieszkanie, jak wygląda, bo jest syf chuj. Chcę wam pokazać, jak wygląda mieszkanie y, osoby z depresją. Leżą kartony i to tak naprawdę się tylko stało przez... Gdybym teraz nie stwierdziła, że biorę się za siebie czy coś, to pewnie bym jeszcze z miesiąc, wiecie, zbierała wszystko, bo nie miała siły nic zrobić. I kiedyś tak było, że na przykład nie dało się przejść w moim mieszkaniu, bo nie miałam siły po prostu sprzątać. Jutro przychodzi do mnie pani sprzątająca i będziemy razem, chcę razem z nią posprzątać, żeby po prostu mi pomogła, bo nie chcę zostawiać tego jej, bo to chodzi o to, żebym ja też posprzątała. Mukbang był w poniedziałek, nadal wszędzie leżą, nie wiem, kawałki pizzy jakieś i kartony. Pokażę wam to jutro, ale wracając. Nie wiem, tak jak mówiłam, jestem zamkniętą w chuj w sobie osobą i komuś muszę bardzo, bardzo, bardzo zaufać, żeby się przed nim otworzyć i, i to bardzo długo zajmuje i wcześniej też przed tym wszystkim nie jestem łatwą osobą w obsłudze i zdaję sobie z tego sprawę, bo póki komuś nie ufam, to traktuję ludzi średnio i to jest fakt. Na przykład ciągle przekładam spotkania czy coś, jak nie mam siły wstać. Bo i to jest jakby, wiecie, nieszanowanie czegoś czasu. Potrafię się wyżywać jakby na bliskich mi osobach. Ale ostatnio właśnie otworzyłam się przed trzema osobami i wszystkie trzy jakby mnie zostawiły lub w jakiś sposób wykorzystały. Przynajmniej ja to tak odbieram. Wiem, że są dwie strony medalu i jakby wiadomo, że z ich perspektywy to może tak nie wyglądać. Znaczy to jedna nie do końca. To jedna nie, ale e, po prostu uważam, że się nie w porządku zachowałam. I też mam lęk właśnie przed otwieraniem się, bo po prostu boję się, że kiedy się otworzę, ktoś mnie zostawi. Nie wiem, tak się właśnie stało. Dlatego mam brak zaufania do kogokolwiek, bo ja naprawdę zaraz powiecie, że haha, że te głosówki udostępniłaś i tak dalej, ale jak mówię, ja nigdy nie, nie robię takich rzeczy bez przyczyny. Naprawdę zawsze jakby oddaję takimi rzeczami. Nigdy to nie jest, nie wychodzi samo ze mnie. I akurat jeśli kogoś lubię bardzo, z kimś się przyjaźnię, kogoś kocham, to jestem bardzo wierną osobą. Nie wiem, jest mi w chuj ciężko.
<laughs> Na przykład miałam taką sytuację ostatnio, że koleżanka, która udawała w sumie, że jest moją koleżanką, bo trzeba było jej wypromować konto, mówiła, że oh my god, we are besties, we are besties i po jakimś czasie się pokłóciły, znaczy ona się na mnie obraziła, bo jak śmiałam, po- powiedziała mi po prostu, że czuję się z tym niekomfortowo, że czuję, jakby mnie wykorzystywała w ten sposób po prostu na zasięgi, bo cały czas mówiła wstaw fotkę, wstaw fotkę, obraziła się i tak dalej, później się pogodziłyśmy. I niedawno się dowiedziałam, że cały czas do mnie wypisywała o spotkanie i tak dalej, jakieś swoje problemy, a kiedy ja jej napisałam, że mi nie jest za dobrze, to nic nie odpisała i napisała mi dzięki jakby, że pytasz. A ona do mnie z pretensją, no nieważne. I dowiedziałam się po prostu, że ona w tym czasie, kiedy do mnie wypisywała, obgadywała mnie równo. Znaczy mówiła okropne, naprawdę okropne rzeczy o mnie i to nie takie, że o, ale jest dziwką albo a, e, jest głupia, tylko naprawdę okropne rzeczy. I po prostu czuję, że ludzie są... Ja też nie, naprawdę ja też dużo potrafię odpierdolić, być wredna, niemiła, mm, powiedzieć parę słów za dużo, naprawdę też okropnych, ale zawsze to robię w twarz i uważam, że to jest moja jedna z niewielu zalet, że umiem powiedzieć, jeśli kogoś obgaduję, to umiem to samo powiedzieć tej osobie w twarz i nigdy nie robię tego za plecami, tak naprawdę. Nie wiem, po prostu opuściła mnie też osoba, której bardzo pomagałam. Jakby to jest żałosne, że to mówię, ale po prostu wyjebała mnie jak śmiecia. Bo kiedy mi się zrobiło trudno, to już nie było pomocy dla mnie. Już nie było tego, że my jesteśmy w tym razem, tylko każdy jest pozostawiony sam sobie i ta osoba też wiedziała, że ja nie mam nikogo takiego. Znaczy mam mojego przyjaciela Arno, wiadomo, ale ja nie jestem osobą, która jakby obarcza innych swoimi problemami, dlatego też nigdy o tym nie mówiłam, bo kurwa tego nie lubię. Ale nie wiem, czuję w jakiś sposób, że teraz tego potrzebuję. No i po prostu czuję się w chuj niesprawiedliwie potraktowana, bo mi można wiele rzeczy zarzucić naprawdę, ale na pewno nie to, że jestem, na pewno nie to, że mnie nie ma. Kiedy ktoś, kogo z kimś się przyjaźnię, kocham i tak dalej, mnie potrzebuje. Nawet jak się z kimś nie przyjaźnię, po prostu kogoś lubię, to i tak się staram pomóc akurat, jeśli ktoś ma naprawdę dół. I zostałam sama, kiedy zaczęło właśnie być ze mną gorzej. E, też nie chciałam o tym mówić, ale mam duży problem z używkami. Teraz już nie, bo nie biorę, ale jakby nadal to jest nieważne, czy się biorę, czy nie, to jest tak się uzależnionym przez całe życie. E, od leków. I tak naprawdę, kiedy właśnie zrobiło się trudno, powiedziałam o tym, że mam problem, sobie nie radzę z używkami, ze wszystkim, to jakby nie ma tych osób.
Eee, a nawet słyszałam, że się ze mnie, nie wiem, tam, może nie, że śmiały, ale jedna osoba właśnie mówiła, że mi mówiła w twarz, o jak tam wszystko dobrze i mam nadzieję, że już nie bierzesz tego i tak dalej, tych leków. A ja za plecami mówiła, że no to już mi mózg wyżarło. Wiem, że tak nie można robić, właśnie chodzę na terapię i też nie chcę być nieufna, ale jak ja mam, tak się zastanawiam, jak ja mam komuś zaufać, że ktoś mnie tak traktuje, a później sobie myślę, że to może ja jestem niewystarczająca, żeby być dobrze traktowana, albo chociażby wzajemnością. Po prostu rozpierdala mnie to, że kiedy się rzeczywiście staram, to komuś pomóc nawet, to jakby to jest tylko, bardzo rzadko to jest z wzajemnością. I nie chciałabym, żebyście mi pisali, że oj, odpocznij od internetu i tak dalej, bo słuchajcie, ja już odpoczęłam od internetu e, tak naprawdę przez ostatnie tygodnie i ja muszę coś robić. Jest mi o wiele lepiej, kiedy robię coś w internecie, mam z wami kontakt i tak dalej, jest mi o wiele lepiej niż nie robię nic. Znaczy odpoczywam od internetu, bo akurat ja mam, uważam, że mam bardzo fajnych obserwatorów, e, którzy w większości, nawet jak się ze mną nie zgadzają, to i tak e, mnie oglądają. I uważam, że to jest fajne, bo ja mam tak samo, mogę się z kimś przyjaźnić, chociaż mamy na przykład zupełnie inne poglądy. I wracając jeszcze do tematu używek, leków i tak dalej, to oczywiście brałam leki nieprzepisane. I też nie chciałam o tym mówić, dlatego że od razu jestem wyzywana od ćpunek, od narkomanek, czego zupełnie kurwa nie rozumiem, bo jak inni o tym mówią, to nie są tak wyzywani jak ja akurat z tego powodu, kurwa. I o to akurat mam ból dupy i nie wiem, dlaczego tak jest, bo nigdy tego nie gloryfikowałam, a wręcz przeciwnie. Mówiłam po prostu jak było, co brałam i tak dalej. No nieważne. I też bardzo mi trudno kim, z kimkolwiek się o tym podzielić, bo kiedyś to powiedziałam jednej osobie i później mi szantażowała, że to wstawi i tak dalej. Nie wiem, jest mi w chuj trudno i wiem, że też narobiłam gówna, ale kurwa czuję się w chuj skrzywdzona przez to, że ogólnie mam problem duży ze stanami depresyjnymi i chciałabym, chciałabym wam pokazać, że z tego mam nadzieję, że mi się uda z tego jakby wyjść i mam dużo planów na jutro. Muszę pójść kupić farby, muszę pójść kupić płótno, chcę namalować jakiś obraz. E, tutaj jeszcze, jeśli potrzebujecie pomocy, a nie macie, nie wiem, szansy albo możliwości skontaktowania się z psychologiem czy z kimkolwiek, tutaj macie numery a propos używek, tutaj macie też numery a propos depresji, gdzie możecie uzyskać pomoc. Po prostu chcę, żebyście wiedzieli, że dużo osób mi właśnie pisze, że, że Jezu, ale to ja mam zajebiste życie, że chciałobym, chciałoby, nie wiem, żyć jak ja czy coś, ale ja wcale nie mam zajebistego życia. Jest, taka jest prawda, że jestem w chuj samotna. Po prostu czuję się ze wszystkim sama. Czuję się w chuj sama. Nie wiem, może to jest karma za wszystko, co odjebałam w życiu. I wiem też, że to jest jakby mój problem psychologiczny. Kiedyś ktoś mi napisał, że przyciągam pojebane osoby.
I się nad tym zastanowiłam. Poczytałam o tym i to jest prawda, że jeśli ktoś uważa podświadomie, że nie jest dobrą osobą, tak jak no ja tak uważam, że nie jestem dobrą osobą, nawet nie podświadomie, tylko świadomie, to przyciąga inne, nie wiem, toksyczne osoby do swojego życia. Chcę tak myśleć, ale cały czas mam po prostu myśli, że, że nie zasługuję, nie wiem, na szczęście, czy jakieś, kurwa, nie wiem. Ale też przez to, że chodzę na terapię jakiś czas, to mam z jednej strony pozytywne myślenie, bo wiem, że jak coś się kończy, a na pewno pozbyłam się toksycznych ludzi ze swojego, ze swojego życia, to coś się zaczyna, jakiś rozdział w moim życiu, nowy rozdział i chcę tak myśleć, mam nadzieję, że tak jest. Bardzo chcę w to wierzyć, a jakby nie zobaczymy, ale wydaje mi się, że to wszystko teraz jest w moich rękach, żeby było lepiej. Mam nadzieję, że leki w końcu mi pomogą, bo to też, słuchajcie, nie jest tak łatwo z lekami, trzeba je dobierać kilka lat nawet i cały czas jestem w trakcie. Chciałabym wiedzieć, że chciałabym po prostu, żebyście wiedzieli, że też bym chciała to kiedyś wiedzieć, że nie jesteście sami i bardzo dużo ludzi przeżywa to, co wy i że to nie jest wstyd szukać pomocy i o tym mówić. Uważam, że nadmierne mówienie o tym też nie jest fajne, ani robienie z siebie ofiary i mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że nie odbierzecie tego jako jakiegoś, nie wiem, lamentu i użalania się nad sobą. Po prostu chciałam w końcu z, z siebie to wyrzucić. No. Także jest... Zaraz wam powiem, która jest godzina. Trzecia czterdzieści pięć. Spróbuję iść zasnąć, bo ostatnio nie mogę spać. Nie mogę jeść. Kurwa. Nie wiem, czuję po prostu, że powoli mój organizm się wyłącza i muszę coś z tym zrobić. Mam nadzieję, że zasnę, ale mam po prostu koszmary od jakiegoś czasu. Cieszę się, że mam psy, bo dzięki nim też trochę jak moje dzieci, bo dzięki nim też wstaję z łóżka, wiem, że muszę coś zrobić. Szczególnie po tym małym, który sra wszędzie i muszę sprzątać się gówna. No także no, o dziesiątej przychodzi pani sprzątająca i będziemy razem sprzątać. Pokażę wam, jak wygląda moja chata. Pokażę wam, jak wygląda moja chata przed i po. Eee, I co? I będziemy dalej kminić, co dalej. Dalej kminić, co dalej. Że pamiętajcie jeszcze, że na dole są numery, których, w których możecie uzyskać pomoc. Są na dole też w opisie. I widzimy się jutro. Bye. Wiem, że to się niby nie wydaje na wiele, ale to naprawdę tylko w ciągu kilku dni.
W kiblu w sumie jest porządek, bo staram się trzymać względny porządek, to jest salon. Jak widzicie, to jest mój składzik po prostu śmieci przy łóżku, bo jak coś jadłam, nie miałam po prostu wstać. Nie, nie miałam siły wstać, żeby to posprzątać, także jak widzicie, depresja nie jest wcale glamorous. Tu też jest burdel na bieliźniarce, tu leżą jakieś poduszki. A to tu już jest w ogóle hit. Wszystko porozpierdalane. Także naprawdę to wcale nie wygląda tak, nie wiem, zajebiście jak na TikToku, czy wiecie, Tumblrze, że się pali szlugi i się siedzi w oknie. E, jakby co, to przepraszam, ale nie czesałam dzisiaj jeszcze włosów. Mam spuchnięte oczy od e, płakania dzisiaj cały dzień. Także proszę mi nie pisać, że mam spuchniętą mordę, albo przy tym <laughs> po prostu mam e, spuchniętą twarz od płakania. Hello, już jest... O Jezus Maria, mam czkawkę. Już jest następny dzień i nie miałam znowu siły się, e, Jezus Maria, zebrać po to, żeby, e, żeby nagrywać, ale dzisiaj czuję się już trochę lepiej. Chcę się pomalować, ogarnąć, bo wiem, że po prostu wtedy będzie mi trochę lepiej. Wczoraj była pani sprzątająca i chciałam też to nagrać, ale stwierdziłam, że e, nie będę tego nagrywać, bo pewnie sobie nie życzy, więc nawet się jej nie pytam. Jezu Rysiu. <laughs> Więc nawet się jej nie pytałam. Jest jakaś, nie wiem, osiemnasta i wiem, że muszę coś zrobić. Byłam dzisiaj na solarium, bo zawsze się trochę lepiej czuję po solarium, nie wiem, po prostu jak mi niszczy skórę, to czuję się troszkę lepiej. I też pokaz- pokażę wam, jak sprzątane jest mieszkanie. I powiem wam, że o wiele lepiej zawsze się e, człowiek czuje, jak nie siedzi w syfie. To bardzo oddziałuje na poczucie e, humoru. Chciałam poczucie humoru. To bardzo działa na samopoczucie. Pamiętajcie, że jeśli nie macie siły na mm, pomoc w sprzątaniu, albo ogólnie na sprzątanie, a też nie ma... Jezus Maria. A też nie macie środków na to, żeby... Jezu. A też nie macie środków, żeby na to e, wydawać pieniędzy, pieniędzy, to pamiętajcie, że możecie zawsze na jakichś grupach się zapytać o to, dlatego że bardzo dużo ludzi, e, przynajmniej na TikToku widziałam, że nawet taka pani sprzątająca pomaga po prostu e, w tym, żeby jakoś ludziom w depresji ulżyć, Jezu, pomóc im po prostu posprzątać, także... Dobra, także jest posprzątane, tutaj muszę chować karmę Rycha, bo nie zjadł, e, przez to, że ten mały mu żre, on nie może, gdzie jest mały? A, na łóżku, dobra. Więc tak, jest trochę ogarnięte. Wywiesiłam nawet pranie, miałam siłę. Tutaj maty leżą, bo on się cały czas uczy sikać i nie mogę ich wyrzucić, żeby wiedział, gdzie sikać.
Cały czas też odczuwam potrzebę, żeby namalować jakiś obraz, jak już mówiłam. I byłam w Tigerze, wyszłam z domu. Byłam w Tigerze i kupiłam jakieś, um, kupiłam jakieś płótno, jakieś farby i tak dalej, bo nie mam pojęcia, co z tego wyjdzie, a rzeczy do rysunku, do malarstwa kosztują straszne pieniądze w sklepie artystycznym, plastycznym. Także stwierdziłam, że moje zdolności są chyba takie sobie, e, więc nie będę na to wydawała pieniędzy. Yeah. Jeszcze opowiem wam trochę o moich przemyśleniach. Jeszcze dzisiaj tak sobie siedzę i myślę, że musicie sobie zdać sprawę też, że osoby, które mówią wam, że was kochają, czy na nich im po pro-, czy im po prostu na was zależy, nigdy nie zachowują się w sposób toksyczny dla was. Zawsze im będzie zależało na e, waszym dobru i <clears throat> ja tutaj nie mówię o jakimś popełnianiu błędów i tak dalej, bo każdy popełnia jakieś błędy, ale na pewno osoba, która was kocha, nigdy wam nie okaże braku szacunku i nie okaże wam takiego jakby wyjebania. E, nawet jeśli coś, że tak powiem, wam odpierdoli, to na pewno nie będzie w sposób to... Na pewno nigdy was nie oleje, może tak. I dzisiaj sobie zdałam z tego sprawę. Chciałabym wam powiedzieć, że czasem jakieś dobre chęci i intencje to jest e, za mało. Niestety, nawet jak to, jak są z waszej inicjatywy, to niestety nie można nikogo zmusić do tego, żeby was szanował. I po prostu nie warto na to tracić zdrowia i tak dalej. E, bardzo dużo osób mi mówiło, że jestem jakaś ostatnio za... jak to wam powiedzieć? Jak to, to, jak to ujęliście? Roztargniona? Coś takiego. I to prawda, na przykład nie wysyłałam tych, e, nie wysyłałam na przykład tych rzeczy z Vinted. No oczywiście od razu tam macie zwrot pieniędzy i tak dalej, ale między innymi też nie wysyłałam ich, bo no to jest strasznie mało dni, jak dla mnie, pięć dni. Znaczy wtedy, jak po prostu tak się źle czułam, to jakby pięć dni i też e, nie chcę się tłumaczyć, ale nie dostawałam żadnych też powiadomień, tylko nagle maila, że w pizdu anulowane jest, bo kupiłam specjalnie na to nawet e, rzeczy, ja naprawdę chciałam wysłać te rzeczy i chciałam je sprzedać. Teraz mi już w ogóle jest głupio wystawiać te rzeczy, ale chciałam je naprawdę wysłać, bo kupiłam nawet drukarkę po to, żeby nie chodzić do, do drukarni i tego nie drukować, tylko po prostu sobie w domu wydrukuję i wyślę od razu. No niestety nie miałam na to siły nawet i może dlatego byłam taka ostatnio. Chcę na pewno to zmienić w sobie, ale już chyba nie, nie wystawię już chyba rzeczy na Vinted, bo wstyd. Pokażę wam zaraz, zrobię wam haul zakupowy tego, co kupiłam w tym Tigerze i tak dalej. Kupiłam sobie nowy pamiętnik. <laughs> Serio. I, i co? A, no i siedziałam dzisiaj sobie cały dzień z pieskami, bo tak mi się zachciało. Znaczy w sumie cały czas z nimi siedziałam, ale dzisiaj tak poświęciłam im ekstra uwagi, poszliśmy do parku i tak dalej, pobiegały sobie trochę. Ten mały już w ogóle tak z rychem łazi, że I can't. Jestem bardzo wdzięczna za te psy, że mogę je mieć, e, bo gdyby nie one, to pewnie bym nie wstawała w ogóle z łóżka. Tak to przynajmniej muszę zejść na dół z nimi i co mi też daje takiego trochę kopa do działania codziennie, bo muszę to robić dla nich, przecież jakby to nie jest ich wina i psy nie mogą być zaniedbane. Tak samo w sumie jak dzieci. I no, przejdźmy zaraz do tego, do, do haulu. Oj, przepraszam, Jezus Maria, Jezu, Tadziu!
Tadziu, przepraszam, przecież niechcący, no chodź. Przepraszam. Boże, tak mu ten... Trochę ręką go tak spoliczkowałam. Ojej, patrzcie, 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 jakie słodkie. Przepraszam. Jezu, teraz się trzęsie. Kupiłam akrylowe jakieś takie te, yy, akrylowe farbki. Jeszcze mam w ogóle takie duże, więc stwierdziłam, że to mi się jakoś przyda, nie wiem, do jakiegoś cieniowania czy coś takiego. Bo już miałam wcześniej takie... Jezu, Rysiu, can you please? Kupiłam sobie szkicownik, bo niedługo coś będę robiła swojego, przynajmniej mam taki plan. Potrzebuję tego szkicownika. I też chcę poszkicować sobie najpierw ten y, obraz, a później go namalować. Kupiłam paletkę, której chyba będę w ogóle używała do makijażu. Pędzle, drugie pędzle i ołówki. I za to wszystko zapłaciłam... A, i jeszcze płótno. Takie duże. I za to wszystko zapłaciłam jakieś, nie wiem, sto pięćdziesiąt złotych, także myślę, że... albo dwieście złotych. Także myślę, że nie, e, nie dużo jak za takie rzeczy, bo one są naprawdę drogie. I chciałam je wystawić, jak, się, jak już namaluję ten obraz i będzie on w miarę jakoś wyglądał, to chciałabym wystawić go na aukcję, z czego sto procent, e, z czego sto procent po prostu dochodów pójdzie na organizację. E, Jezus, myślałam, że tak się spierdział po prostu ten. E, z czego sto procent dochodu pójdzie na organizację. Na pewno pójdzie na organizację do pomocy osobom w depresji, bo w sumie jest tak, wiecie, tematycznie i też bym chciała pomóc takim osobom. I na organizację e, praw kobiet. Także no, to chciałam powiedzieć. A, i wiem, że was pewnie nie interesu-, nie interesował ten haul, ale chciałam go zrobić, stwierdziłam, że go zrobię, bo E, psychicznie mi się tak jakoś po tym na pewno zrobi lepiej. I teraz zdałam sobie sprawę tak naprawdę, czemu tak wszystko we mnie wybuchło i nie miałam jak, e, nie wiedziałam, jak się z tego podnieść, bo już to zauważyło parę osób, a ja się zawsze z tego śmiałam. E, mam coś takiego, że nigdy nie płaczę, kiedy dzieje się coś poważnego. Wręcz jestem albo odizolowana, albo myślę bardzo trzeźwo. Mm, a kiedy dzieje się coś typu rozleje mi się kawa na łóżko, to dostaję po prostu histerii, dosłownie histerii. Zaczynam płakać, rzucać wszystkim i zachowuję się bynajmniej dziwnie. Także wiem przynajmniej, że muszę to przepracować na terapii, na której jestem. A i też bym chciała was trochę uprzedzić, żebyście uważali ze słowem odklejona, bo ktoś jest odklejony, odklejona, bo zauważyłam, że dużo ludzi używa bardzo e, często takiego słowa, na przykład dla Zebo są wszyscy odklejeni, mają inne zdanie niż on, ale od, jesteście odklejeni. Jakby to jest funny, ale jak ktoś jest serio i ma jakieś problemy psychiczne, to jest takie, nie jest nawet przykro, tylko to wkurwia strasznie. I na przykład e, pamiętam, zawsze się z tego śmiałam, nawet jak ktoś mi tak o mnie mówił, a e, ostatnio się wkurwiłam, jak ktoś mi to po prostu w twarz powiedział. Bo przez internet to wiadomo. A, kolejna rzecz, jaką zrobię, żeby mi się, żeby się lepiej poczuć, to będzie wyjście dzisiaj na rower. Dawno nie byłam na rowerze, yy, a bardzo lubię jeździć po Warszawie w nocy, jak nikogo nie ma i po prostu na słuchawkach i być like...
Po prostu vibem, bo uważam, że wtedy... Nie wiem, mi się na przykład najlepiej do tego jeździ, bo zostaję sama ze swoimi myślami, słucham sobie muzyki i na przykład nie wstyd mi płak-, nie, nie wstyd mi pła-, nie wstyd mi płakać, na przykład jak jadę, bo wiadomo, że nikt mnie nie zobaczy. A ja mam ogólnie bardzo duży problem, żeby okazywać emocje takie negatywne, w sensie właśnie to, że mi jest źle i tak dalej. Sama aż się sobie dziwię, że nagrywam taki film, bo zawsze, no nie lubię po prostu okazywać słabości i wiem, że tak naprawdę to jest słabość, bo odwagą jest poprosić o pomoc i przyznać się do tego. I wracając do tego, że to mi pomoże lepiej się poczuć, to też pamiętajcie, że aktywność fizyczna bar- bardzo pomaga. To jest takie oczywiste, ale dieta, sen i aktywność fizyczna bardzo dużo dają. Niestety ja z tym snem mam problem, nie spałam dzisiaj znowu. Spałam dzisiaj znowu dwie godziny jakoś, czy trzy, nie, nie mogę zasnąć. Chociaż mam leki przez psychiatrę przypisane takie nasenne, po prostu żebym brała typowo przed snem, to no nie daję rady spać, bo mam za dużo myśli w głowie. Chciałabym jeszcze wam powiedzieć a propos tych używek, żebyście nie bali się pom- poprosić o pomoc, ani przyznać się do tego, bo ja wiem, że kiedy jesteście w uzależnieniu albo czujecie, że się uzależniacie, to wstyd jest się przyznać, nawet jak to, jak, nawet jak to czujecie i chcecie pomocy. Dlatego, że ja się przekonałam sama na sobie, bo jesteście wyzywani później od ćpunów, ta ćpunka, od klejuska, e, ona ma już mózg przeżarty od ćpania i wiadomo, że nie jest nigdy... Ja słyszałam nawet te rzeczy, które... Mm, słyszałam te rzeczy, kiedy byłam w stu procentach trzeźwa na przykład, albo miałam jakiś okres jakby teraz na przykład, kiedy jestem trzeźwa i na przykład słyszę takie rzeczy, to ludzie w nałogu, bo wiadomo, że w nałogu jest się cały czas, jak już się uzależni się do końca życia, to po prostu się... Czasem jest takie chwile zrezygnowania i się myśli, że w sumie po co ja to robię i tak jakby każdy ma w to wyjebane, bo każdy się śmieje z tego. Także no, uważajcie proszę akurat wyśmiewania się z nałogu, bo niestety jest to bardzo powszechne, a nałóg to jest taka sama choroba jak każda inna. I takie rzeczy mogą być po prostu krzywdzące. I ja też się wyśmiewałam niestety z niektórych chorób, co jest bardzo przykre. I muszę jeszcze nad tym pracować, bo no bo tak po prostu, no to jest głupie i chamskie i muszę nad tym pracować. Także no, ja uciekam na rower. Pokażę wam na story jeszcze, e, co namalowałam i zobaczymy, czy w ogóle wstawię tą, e, wstawię ten obraz na jakąś aukcję. Idę się trochę pobawić z pieskami i życzę wam spokojnego, miłego wieczoru i do zobaczenia na filmie w niedzielę. Będzie oczywiście już bardziej pogodny i no, pogodny, Boże, po prostu takie słowo pogodny. Będzie e, fajniejszy, bo to jest taki jakby trend czy coś takiego na zagranicznym YouTubie. Jeszcze w Polsce w ogóle nikt tego nie robił. Będę udawać taką luxurious babę, także w sumie nie mogę się doczekać, bo będzie fan z nagrywania tego. I no, pamiętajcie, żeby się nie poddawać, nawet jak jesteście sami, bo niestety taka jest prawda, że ktoś dzwoni. Sorry, rozładowała mi się kamera. Wracając, bo Jezu, teraz się biją. Pamiętajcie, żeby się nie poddawać, Nawet jak jesteście sami, dlatego że prawda jest taka niestety, że tak naprawdę jesteście sami ze wszystkim. Życzę wam, żebyście nigdy nie doszli do jakichś takich krytycznych momentów w swoim życiu, żebyście się przekonali, kto rzeczywiście przy was jest, ale później okazuje się, że tak naprawdę zostaje garstka osób, jeśli nie w ogóle nikt, bo wiadomo, że też rodziny są różne. No jak już mówiłam, nie bójcie się prosić o pomoc. Bye, widzimy się w niedzielę.